Witanko, ja znów z wanny, ale już wychodzę. Powiem Wam, że ten mały D500, tak mi się go przyjemnie słucha, że nawet mi się z wanny nie chce wychodzić. No ostatnio tak, mimo że mam te wieżowe i tak dalej do słuchania w garażu, ale te małe, które ostatnio mi się trafiły, jak właśnie ten D500, nawet nie tak bardzo D55, mimo że jest mocniejszy, to on gra tak trochę bardziej jak DT75, którego dźwięk już mi się trochę oklepał, dlatego właśnie, no właśnie z powodu tego, że D55 zbyt bardzo przypomina mi dźwiękiem DT75, bardziej lubię słuchać tego małego D500. Pomimo że on gra troszeczkę słabiej, ale i tak gra dosyć mocno. Przy tym jest o wiele mniejszy, o wiele lżejszy jednak od D55. No jakoś tak strasznie go lubię. Ostatnio właśnie te kilka sprzętów mi się tak spodobało, jak DT501 w pracy, którego też mi się bardzo przyjemnie słucha. Ten D500 w domu, że wszystkie inne mniejsze mógłbym posprzedawać. Wszystkie Sharpy przegrywają nawet chociażby z tym, bo Sharpy to potrafią, te mniejsze oczywiście z serii WQ, potrafią trochę harczeć, przesterowywać, nawet te 370, ten głośnik basowy tam niby coś dawał, poprawiał, ale ostatnio mam wrażenie, że znowu coś tam mu się poluzowało, czy coś, jakby ten bas z niego przestał tak jakoś ładnie rezonować i w dodatku on dzwonił od początku, także to jest mały, konkretny sprzęcik, który fajnie łupie tak blasterowo, tak typowo panasonicowo, nie tak gumowo jak JVC, ale taki fajny ten basik ma, taki łup, łup, taki, no całkiem przyjemnie mi się go słucha. Mimo że taki troszeczkę plastikowy, ale taki bardzo przyjemny, fajnie wyważony ten dźwięk jest w tym D500, dlatego go strasznie lubię. Że w sumie no mogłem się porwać na tego D550, miałbym wszystko w jednym, no ale już wyszło jak wyszło, nie wiedziałem, czego się spodziewać, no ale nie żałuję, przyznam, że on jest warty tej kasy, za jaką chodzi, bo dźwięk jest, no można powiedzieć, porównywalny do DT75, bo DT75 jest trochę bardziej wyżyłowany, ale jak na coś tak wielkiego z takim kompletem głośników, to on powinien grać o wiele lepiej od takiego maleństwa, a to mu niemalże dorównuje. Bo jak wiadomo, D55 to już praktycznie całkowicie dorównuje temu DT75.
No, barwą dźwięku, bo głośnością DT75 oczywiście wygrywa. Ale dobra, już tak nie przynudzając o tych małych sprzęcikach. Chciałem zapowiedzieć, mam nadzieję, że jutro jeszcze przyjdą, chociaż ja jutro i w niedzielę nie będę miał czasu, bo mam nocki, także w poniedziałek Wam pokażę, bo ma mi przyjść dwa razy po 5 sztuk Jean Michel Jarre. Lubię go strasznie, także zobaczymy, co to za kompilacje. I tam chyba jeszcze jakaś jedna pojedyncza, także w sumie chyba z 11 płyt tego Jarre'a będzie. No, a na razie wychodzę z tej łazienki i wybieram się do garażu. To hej.